Hej, tu Litka z wydawnictwa Albatros. Dzisiaj kolejny znakomity autor oscylujący w klimatach thrillerów i kryminałów. Przyprawiające o dreszcze scenerie, dramatyczne zwroty akcji i spektakularne finały to specjalność Dugoniego. Przed Wami znakomity cykl z detektyw Tracy Crosswhite na czele. Grób mojej siostry zapoczątkował serię znakomitych thrillerów. Wyobraźcie sobie, że Harlan Coben i John Grisham, obaj w swojej najlepszej formie, postanowili napisać książkę, a Dennis Lehane podsunął im kilka pomysłów. Wtedy może, ale tylko może, potraficie wyobrazić sobie thriller równie pasjonujący jak Grób mojej siostry. Jej ostatni oddech to druga książka o nieugiętej pani detektyw. Tracy jeszcze nie zdążyła otrząsnąć się po dramatycznej konfrontacji z zabójcą jej siostry, kiedy staje przed kolejnym wyzwaniem. Tym razem poszukiwany jest seryjny morderca. Tracy wie, że albo go powstrzyma, albo zostanie kolejną ofiarą. Następne śledztwo prowadzi panią detektyw na Polanę Wisielców. Tym razem dochodzenie dotyczy morderstwa sprzed czterdziestu lat. Czy Tracy, która sama jeszcze przed chwilą szukała prawdy o swojej siostrze, mogłaby teraz zrezygnować z próby odkrycia, co tak naprawdę spotkało inną dziewczynę? Każdy, kto poznał panią detektyw, wie, że kiedy jest na tropie, nic jej od tego nie odciągnie. Widać to również w kolejnej książce. Tracy Crosswhite nie odpuści żadnej trudnej sprawy. Umiera się tylko raz, nieustraszona detektyw po raz kolejny będzie musiała położyć na szali swoje życie, by stawić czoła psychopacie. Czy i tym razem uda jej się wygrać śmiertelny wyścig? W trzymającym w napięciu piątym kryminale z Tracy Crosswhite, Brudna sprawa, Dugoni wypełnia swoją opowieść świetnie wykreowanymi bohaterami i rozważaniami na temat systemu sprawiedliwości w marynarce wojennej. W tej historii pani detektyw prowadzi dochodzenie przeciwko żołnierzowi z pobliskiej bazy wojskowej. Odkrycie wszystkich sekretów to prawdziwe wyzwanie. Najnowsza książka Dugoniego Za każdą cenę to kolejny świetny thriller. Książki z Tracy to już pewny przepis na sukces. Tym razem mamy dwie ofiary, dwoje bezkompromisowych policjantów i sekrety, za które trzeba słono zapłacić. Dugoni w swoim cyklu w świetny sposób ukazuje obraz policji w wielkim mieście. Sprawy, które prowadzi TracyCrosswhite, są pełne nieoczekiwanych zwrotów akcji, a bohaterka nieraz ryzykuje własnym życiem w imię prawdy. Koniecznie sięgnijcie po książki z serii z TracyCrosswhite. Dreszcz emocji gwarantowany.